Co dzisiaj się, nie, wczoraj się popłakałam po zrobieniu wagi.
Wiesz?
Nie, nie, czekaj, nagrywam, niech mówi, niech mówi.
Dobra, dobra.
No, jak, jak za trzecim już treningiem, tak mówię, jak już mnie schodzi, to, to już idę później na wagę. <clears throat> Ale udało się.
To co, pani Ewo, po piątej obronie pasa możemy zacząć już wywiad?
Możemy. <laughs>
Z nami jest Ewa Brodnicka, y, piąta obrona pasa mistrzyni świata, były łzy szczęścia w ringu.
Nadal są, nadal, nie to, że nie mogę w to uwierzyć, tylko po prostu udało się zrealizować plan taktyczny i cieszę się, że po prostu zawalczyłam tak, jak sobie zaplanowałam. I po prostu piąty raz obroniłam Mistrzostwo Świata i teraz wielkie plany, żeby wyjechać do Stanów Zjednoczonych, także no wszystko się układa tak, jakbym chciała i to nie jest szczęście, to jest po prostu ciężka praca.
No zanim wybiegniemy w przyszłość, to skupmy się na tym, co było. To na pewno twój jeden z najlepszych ostatnich pojedynków, bez wątpienia.
Tak, też tak uważam. Eee, wiesz co, no jakaś tam spłynęła krytyka na mnie, wzięłam to sobie pod uwagę. Eee, pracowałam ciężko na treningach, walczyłam również w półdystansie, nie pojawiały się żadne klincze, w tym momencie to rywalka mnie bardziej klinczowała. Jestem w stanie jeszcze lepiej zawalczyć, jeżeli zbiję trochę mniej kilogramów. Trochę poczułam, nie pamiętam w której rundzie, trochę poczułam nogi, ale nie miało to jakby mniejszego, większego wpływu na przebieg walki. Dałam z siebie naprawdę sto procent.
Ewa, ile to było kilogramów? Tak mówisz o zbijaniu tej wagi.
dziesięć?
siedemnaście.
dziesięć. Nie, dziesięć. No, za dużo.
dziesięć za dużo.
Za dużo, zdecydowanie. I tym razem w ogóle nie chciało mi zejść w ogóle nic z piersi, także... Nie, serio.
Ale końcowo.
Ja nie narzekam, ja nie narzekam, ale po prostu już mia miałabym pewnie z sześć do zrzucenia, gdyby nie, gdyby nie to. Natomiast teraz już obiecałam, w ogóle po walce obiecałam całemu teamowi, że tym razem to już będzie maksymalnie pięć sześć kilogramów i przysięgam, tak będzie. Mariusz Serafin.
E, Ewcia, Ewcia, zobacz, no rozmawialiśmy, rozmawialiśmy o tej wadze już nie raz.
Będzie.
E, no, sporo zrobiłaś, naprawdę zrobiłaś dużo, żeby tej wagi już nie, nie musieć aż tak zrzucać. E,
Wiesz, nie objadam się w McDonaldzie, nie wiem, no po prostu, znaczy też teraz tak,
ale wiesz, też i sztab ludzi ci pomagał, bo, bo byli dietetycy, było odpowiednie gotowanie.
tak. Wiesz co, właśnie teraz dietetyczka, właśnie Kalina Pindelska, której bardzo dziękuję, yy, z polecenia właśnie Leszka, doszliśmy jeszcze do wniosku, że po walce Leszek się spotka z dietetyczką i zobaczymy, jak będziemy pracować nad siłą, tak żebym też nie nabierała masy za bardzo mięśniowej, no bo potem i tak przy zrzucaniu wagi te mięśnie i tak mi spadają. Więc jeszcze lepiej to zrobimy.
A nie chodzi ci po głowie zmienić tą kategorię wagową, żeby było lżej? Żeby się tak nie...
Mariusz, ale no fajnie by było, ale no co, zwakuję swój pas, na który ciężko pracowałam, który obroniłam piąty raz.
Oj, dobra, głupie pytanie było.
No właśnie, no. Wiesz, no jakby no, nie oddam tego pasa tak po prostu pod stolikiem, tak? Chciałabym o niego zawalczyć.
Tym, ba
Jeżeli mam go stracić, to niego e, stracę w ringu po ciężkiej walce i, i na pewno nie chcę go po prostu tak oddać.
Tym bardziej, Ewa, że Po walce zwycięskiej powiedziałaś, że celujesz w wyjazd do U S A. To było to ogłoszenie, o którym wczoraj nie chciałaś powiedzieć.
Tak, tak, bo...
Mikaela Mayer, Mikaela Mayer, wyżej od ciebie na BoxRecu, niepokonana dwanaście zwycięstw, bodajże siedem przed czasem, mocna rywalka.
Tak. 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 Mocna rywalka, słuchaj, wysoka, już nie będzie niska, wysoka rywalka. Może ona nie ma jednego pojedynczego ciosu, ale to jest taki amerykański styl, czyli bitka, dużo wymian i po prostu ona zasypuje swoje rywalki ciosami. Wiem, że jestem w stanie dać z nią dobry pojedynek i nie oddać tego pasa. Także byłoby moim wielkim marzeniem. Wiele osób się pytało, kiedy wyjadę, co, jak. No nie było takiej możliwości, jakby wiecie, no to tak się nie pojawia z dnia na dzień. To są negocjacje, to musi się pojawić też rywalka w mojej wadze i teraz się nadarzyła okazja. Ja bym bardzo chciała wyjechać, nie boję się takiej walki. No i zróbmy to.
A ty czekasz na tą walkę, prawda? Ty już od dłuższego czekasz.
Czekam, czekam, ja już wiedziałam o tej, o tej możliwości walki, też pytaliście mnie, co na przyszłość, ale ja się po prostu chciałam skupić wyłącznie na tym pojedynku. Także dziękuję mojemu promotorowi, sponsorowi Markowi Niemiobriowski, mojemu całowy, całemu sztabowi, Gaz, Leszek, Karol, Dawida. No to jest jakby wszystkich, wszystkich ich zasługa. Mam świetne warunki do tego, żeby się przygotowywać. Słuchajcie, tylko jem, śpię, spanie to jest moja praca, trenuję, zbijam wagę. To jest piękne, że mogę żyć po prostu ze swojej pasji.
Ewa, w ogóle skąd pomysł, żeby bić się właśnie z Mayer? Dlaczego akurat wybór padł na tę rywalkę?
Bo ona jest jakby pretendentką do tego pasa. No i w, chyba to już dawno to mówiłam, że wyjazd za, za granicę, jeżeli było, byłyby to Stany Zjednoczone, to byłoby to moim wielkim marzeniem, chyba w większości pięściarzy. No to jest jakby, wiesz, no nie wiem gdzie, ale no takie moje marzenie, nie wiem, w Las Vegas, no wiesz, wielka arena, kobieta na, na gali, Polka, coś pięknego.
No po to trenujesz całe życie.
No właśnie, po to trenuję.
To co teraz? Wakacje krótkie, odpoczynek.
Teraz się mogę popłakać.
<laughs>
No, wakacje, na pewno zjem w McDonaldzie, ale tylko raz i potem tydzień, tydzień sobie odpocznę, już nie mogę się doczekać, wrócę do moich piesków. Bo to, wiecie, całe przygotowania to, e, wiecie jak to wygląda, po prostu zero jakiegoś życia takiego prywatnego. W poniedziałek zapraszam na Fightersa. <laughs> Jeszcze nie wiem, kto będzie gośćmi, bo trochę mnie nie było w tym programie, ale oglądajcie. Także nie wiem, czy, czy wszystkim podziękowałam, ale naprawdę jestem niezmiernie szczęśliwa. Aż ciężko mówić, zaschło mi po prostu w gardle, muszę się napić i iść na antydoping. <laughs>
Ewa, w takim razie gratulacje i powodzenia.
Dziękuję. Mogę cię uściskać? <laughs> Wszystkich was! Mariuszek, kochany.